Tutaj chciałam pokazać rybę. Kupiłam rybę tanio. Piękna. Z takim łuskowiem. Ładnym. Wypukleniem.
Miećka, co ty tam robisz?
Co ty chcesz znowu?
Co ty obudziłaś mnie, ja śpię.
Czego ty znowu chcesz ode mnie?
Ja śpię, a ty mi tutaj szemrzesz, stukasz, pukasz. Och, ja chory jestem, przecież dobrze wiesz. Nie przeszkadzaj mi tu, nie łaź mi tu, nie, nie stękaj.
Ach, ja już nie mam siły do ciebie. Siły do ciebie nie mam.
Gadasz mi tu, coś, jest mi zimno.
Już ci daję koc, już.
Jest mi zimno, daj mi coś do przykrycia, bo przecież ja chory jestem i w piersi mi weszło, przecież widzisz, że jestem.
Nawet nie kaszlasz.
Infekcja mnie...
trzydzieści siedem trzy bardzo chory, jak miałam prawie czterdzieści, to nic mi ty nie podłącz do prądu tam.
Infekcja mnie zupełnie... Co ty mi tu dałaś? Co to jest?
No koc elektroniczny.
Ale co ty zabierz, to przecież mnie to porazi, jak żadny elektryczny, co ty mi dałaś?
To będę miała święty spokój, niech cię porazi, będziesz więcej kwękał, pluł, to cię na pewno porazi, bo nasiąknie.
Daj mi, daj mi, daj mi derkę.
Nie mam derki! Nie mam derki! Ja już nie mam do ciebie siły do cholery jasnej. Żryj te lekarstwa tu!
Co ty robisz?
Żryj, pij herbatę!
Co ty, kobieto? Zimna jest ta herbata, zabieraj mi to wszystko, przecież ty wiesz, że ja jestem chory.
Ostatni raz ci idę zrobię herbatę, więcej już mnie potem w dupę mnie potem pocałuj, już więcej nic nie zrobię, nie ma, nie ma takiej możliwości.
Ach, weszło mi w piersi, jestem złożony infekcją, leżę pokotem, pokotem człowiek leży, ta nic, tylko, tylko wrzeszczy.
Nawet nie każdy.
Jestem chory, jestem ciężko chorym człowiekiem, to przecież nie do pomyślenia. Co ona mi tu położyła, to jakieś dziadostwo. Co to mi tu dałaś? Ojej, ojej. Ja muszę jeść witaminy. Ty mi przynieś tam witaminę C.
Stefan, Stefan,
Witaminę C mi podaj, bo przecież ja nigdy nie wydobrzeję. Boże, Boże.
ty już nie przestań kłapać, załóż szybko szlafrok.
Po co? Co ty?
Listonosz idzie z twoją emeryturą, szybko załóż, żeby przyzwoicie wyglądał.
O, jeszcze, jeszcze szybko muszę iść.
Szybko, szybko.
Ach, żeby mi, bo mi drobne zakusi. Idę, lecę. Dobra.
Pomyślałem, że jakiś pijak.
No, to
Nie, już trzeci.